Czy biegacze górscy biegają tylko po górach? Oczywiście, że nie. Bardzo często odwiedzamy również stadion w celu wykonania jednostek specjalnych, czy to wytrzymałości szybkościowej, czy to na przykład treningów progowych, z których jeden zobaczycie tutaj dzisiaj. Jest to zazwyczaj dla mnie bardzo duża przyjemność, ale może niekoniecznie w momencie, w którym wracam po chorobie. Dlatego zapraszam Was na mój pierwszy trening na stadionie, który wykonałem niemal w całości. Zaczynamy od szybkiej rozgrzewki i kierujemy się na cztery kilometry progresywnego biegu. Dlaczego robimy to w progresie? Przyczyna jest bardzo prosta. Głównie dlatego, że chcemy wkręcić nasz organizm na nieco wyższe obroty. Dlatego zaczynamy w okolicach strefy pierwszej, stopniowo przesuwając się przez strefę drugą, aż do strefy trzeciej, czasami może czwartej w samej końcówce, żeby rytmicznie jeszcze rozkręcić nogi przed szybszym bieganiem. Tutaj rozpoczynaliśmy w spokojne cztery dwadzieścia sześć, ale kończyliśmy w trzy dwadzieścia sześć. Po takiej rozgrzewce przychodzi czas na sprawność, czyli na skipy, na różnego rodzaju elementy techniczne, rozciąganie, tak jak tutaj widzicie, dowiązanie butów, czasami jeszcze mobilizację, bardzo specjalne jeśli chodzi o biodra, jeśli chodzi o stopy i dodatkowo jeszcze na sam koniec wykonujemy dogrzewające tak zwane rytmy, czy też przebieżki, które mają dać nam wyczucie tempa, którym będziemy później biegać. Ja zazwyczaj wykonuję przebieżki około stumetrowe, nie dłuższe, może czasami do stu pięćdziesięciu metrów. I ruszamy na pierwszy odcinek. Ja od samego początku tego treningu czułem, że nie będzie mi prosto i że może stanowić on dla mnie dosyć duże wyzwanie. Tak jak wspomniałem we wcześniejszym materiale, wracam po chorobie. Chorobie, która wycięła mnie w pełni z treningu na około cztery dni, musiałem realizować go sam. Dlatego też widzę, że moje parametry są znacznie, znacznie wyższe. Tętno, które normalnie powinno oscylować w granicach stu sześćdziesięciu, może stu siedemdziesięciu, tutaj dobijało nawet do stu osiemdziesięciu. Dlatego zdecydowanie muszę powiedzieć, że nie był to dla mnie trening progowy, ale i tak cieszę się z tego, że zrealizowałem osiem z dwunastu zaplanowanych kilometrówek. Jak widzicie, tutaj biegamy sobie dosyć luźno, biegamy sobie dosyć spokojnie. Staram się też dbać o prawidłową technikę, staram się zadbać o to, aby nie biegać zbyt siłowo, co jest trudne w momencie, w którym mamy do czynienia właśnie z takim samopoczuciem, kiedy troszeczkę jednak trzeba powalczyć na prędkościach, na których do tej pory biegało się bardzo, bardzo swobodnie. Niemniej jednak, tak jak wspomniałem, byłem dosyć mocno zadowolony z tego, że byłem w stanie utrzymać te prędkości przez dłuższy czas niż to było ostatnio. Cały czas biegaliśmy po około trzy dziesięć, ja natomiast, tak jak tutaj widzicie, odczuwam trochę większe trudy tego wysiłku, z tego względu, że zarówno średnie tętno, jak i tętno maksymalne podczas poszczególnych odcinków stopniowo rośnie.
Były też takie momenty, w których nieco odstawałem od chłopaków, którzy rwali się do nieco szybszego biegania. Ja natomiast utrzymywałem swoje, nieco bardziej spokojne tempo, poruszając się cały czas w granicach trzy dziesięć na kilometr.
Zresztą dusi mnie jeszcze.
Dobrze, dobrze, tutaj trzeba to normować.
Jak słyszycie, trener reaguje na bieżąco, dlatego w momencie, w którym widział, że lekko odstaje, zapytał, co się dzieje z moim samopoczuciem i tak jak tutaj wspomniałem mu, trochę mnie dusiło. Odczuwałem, że moje płuca nie są w stanie dostarczać takiej ilości tlenu, niemniej jednak trzymam cały czas ten parametr. Robi się nieco ciężej. Czułem, że moje wrażenia z tego wysiłku zdecydowanie nie są progowe, dlatego powoli zastanawiałem się nad tym, czy nie kończyć tego treningu troszkę wcześniej, na powtórzeniu ósmym. Ze względu na to, że nie chciałem po prostu przepalać, gdyż przed nami jeszcze dłuższa praca na tym obozie, a ja czułem, że jest to zdecydowanie zbyt ciężki wysiłek. Dlatego dobiegając tutaj do trenera,
Na tych prędkościach jest.
powiedziałem mu, że jest znacznie trudniej niż powinno być i ruszyłem na ostatni mój odcinek z chłopakami. Wyszedł on dobrze, jednak jak widzicie, tętno już było naprawdę wysokie, co dla mnie nie jest normalne.
Robimy tak.
Naprawdę, się z myślami, czy jeszcze tych dwóch nie dorobić, ale...
osiem, Dominik. Szacuneczek.
No wiem, wiem.
jeden trzydzieści mam.
Tak.
Okej, wytrzyj.
Aha.
No, także nie kontynuujemy tego treningu. Zostawiamy, tak?
Mówię, odczucie jest takie, mięśnie idą, a y, płuca blokują.
No.
W sensie tak jakbym
No.
nie mógł dotlenić właśnie mięśni, nie?
Góry. No i właśnie i to będzie dług się tworzył, będziemy rośli w tym kwasie i będzie gorzej, nie? Prawda jest też taka, że jeżeli byśmy patrzyli tylko subiektywnie, to poza tym momencie, gdzie trochę zostałeś i goniłeś na tej jednej jednostce, to wszystkie pozostałe naprawdę już na dużym, dużym luzie i, i naprawdę wyglądało to w miarę swobodnie.
Tak.
Także tutaj, wiesz, no to zostaje i robimy tak, jak jest, no.
Mądrość trenera jest nie do podrobienia, słucham się go w kwestiach treningowych jak wyroczni, dlatego zakończyłem swój trening, ale postanowiłem jeszcze nakręcić pozostałe odcinki chłopaków, pobiegać trochę przy nich, poczuć się jak kamerzysta. Zdecydowanie lubię tę robotę i myślę, że dobrze bym się w niej odnalazł w przyszłości, jeśli miałbym tak pracować. Wcale bym nie narzekał. Jak widzicie, chłopaki trzymają tutaj cały czas parametr, nawet chyba pobiegali później nieco szybciej, biegali z dosyć dużym luzem, szczególnie Marcin naprawdę na tym obozie wygląda świetnie, czego troszeczkę oczywiście im zazdroszczę, ale niestety choroba nie wybiera. Trzeba Cały czas realizować indywidualnie swój plan według swoich założeń. Oczywiście grupa pomaga w momentach, w którym jest ciężko, ale trzeba też umieć właśnie wykazać się tym charakterystycznym wrażeniem, tą powściągliwością w treningu, żeby czasem zbytnio nie przesadzić.
I tak wygląda właśnie powrót po chorobie. Niestety, ale nie byłem w stanie jeszcze zrealizować pełni treningu, więc zrobiłem osiem powtórzeń po trzy dziesięć z przerwą około minuty. Jestem zadowolony, aczkolwiek wiadomo, że zawsze te ambicje są takie, że człowiek chciałby zrobić wszystko z grupą. Ale tutaj też trzeba pamiętać o zdrowiu i o tym, że obóz potrwa jeszcze te trzy tygodnie. Także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobały się Wam te materiały. Oczywiście, jeśli tak było, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. Do zobaczenia w następnych materiałach.